Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał z szeroko pojętej meteorologii. Podsumuję aktualnie dostępne informacje odpowiadające na pytanie, jaka będzie zima w tym roku. W tym celu przytoczę wyliczenia różnych modeli meteorologicznych oraz prognoz długoterminowych. A już teraz mogę zajawić, że zima w tym roku może być zupełnie inna niż w poprzednich latach, co będzie oznaczać dużo większe mrozy i opady śniegu. Jednym z czynników powodujących taki stan rzeczy jest słaby wir polarny i według prognoz będzie on słabszy niż zazwyczaj, co może przełożyć się na częstsze spływy zimnego powietrza do naszych szerokości geograficznych. Jesteście ciekawi, jakie są przewidywania odnośnie najbliższej zimy? Zapraszam na dalszą część materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału, ponieważ większość widzów ogląda filmy bez subskrypcji, a chciałbym, żeby kanał bardziej się rozwinął. Z góry dziękuję. Źródeł do materiału jest dzisiaj wiele. Jednym z nich jest kanał na YouTube Łowcy Burz Paweł i Marta, Prognozy i Ostrzeżenia, który bardzo Państwu polecam. Drugim źródłem będzie strona I M G W oraz artykuł na portalu onet kropka p l pod tytułem Zima może przynieść inną pogodę niż w poprzednich latach. Wszystko przez wyjątkowy wir polarny. Autor artykułu nie podpisał się. Zimy w ostatnich latach nie należą do najchłodniejszych i śnieżnych. Jest wręcz przeciwnie. Przez większość zimowych miesięcy panuje temperatura powyżej pięciu stopni i częste opady deszczu. Prawdę mówiąc, zima w poprzednich latach przypominała raczej późną jesień. Co prawda zdarzały się krótkotrwałe epizody zimowe, aczkolwiek nie były one częste. Czy w tym roku będzie inaczej? Wiele na to wskazuje. Obecny rok, szczególnie w naszym kraju, jest dość specyficzny pod względem pogodowym. Lato było chłodniejsze niż w ostatnich latach, choć warto zwrócić uwagę, że temperatury były w granicach normy wieloletniej. Niemniej jednak wielu ludzi odczuło fakt, że lato nie należało do najcieplejszych, szczególnie czerwiec i lipiec, kiedy występowały długotrwałe okresy z temperaturą poniżej dwudziestu stopni Celsjusza. W tych miesiącach nie było również zbyt wielu dni słonecznych, gdyż w czerwcu i lipcu byliśmy często w zasięgach niżów. Według dość sporej ilości przewidywań i pogodowych trendów długoterminowych taka sytuacja przełoży się też na zimę dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego i według wielu informacji i wskazówek ta zima może być najchłodniejsza od kilku lat. Pierwszym czynnikiem, który może spowodować chłodną i śnieżną zimę, jest wir polarny, a właściwie słabość wiru polarnego, jak czytamy na portalu onet kropka p l.
Nad biegunem północnym powstał już wir polarny. Ogromna struktura, od której w dużej mierze zależy przebieg zimy w Azji, Europie czy Ameryce Północnej. Prognozy wskazują, że w tym sezonie jego zachowanie może nas dość mocno zaskoczyć. Wygląda na to, że będzie dużo słabszy niż zwykle. Jeżeli te zapowiedzi się sprawdzą, wówczas wzrośnie prawdopodobieństwo na inną zimę niż w poprzednich latach, z częstszymi okresami mroźnymi i śnieżnymi. Tak podaje portal Severe Weather Europe. Jak dalej informuje portal onet kropka p l. Wir polarny to rozległy niż występujący w obszarach biegunowych w stratosferze. Warstwa znajdująca się od dziesięciu do pięćdziesięciu kilometrów nad powierzchnią Ziemi. Wir polarny powstaje w chłodnej porze roku i szczyt aktywności osiąga zimą. Im jest silniejszy, tym większe ryzyko, że uwięzi zimne powietrze na dalekiej północy i sprowadzi w umiarkowane szerokości wyjątkowo łagodną aurę. Tak było w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, gdy mieliśmy najcieplejszą zimę w historii. Z kolei słaby wir albo jego rozpad ułatwia wędrówkę dużego mrozu i śniegu na południe. W tym roku zachowanie wiru polarnego od początku zaskakuje. Mimo połowy października jest on niezwykle słaby. Aktualnie prędkość wiatru w stratosferze, na podstawie której szacuje się jego kondycję, wynosi zaledwie, wynosi zaledwie około dziesięć metrów na sekundę. Tymczasem powinna już osiągać niemal dwadzieścia metrów na sekundę. Jak dalej czytamy na portalu onet kropka p l. Eksperci z portalu Severe Weather Europe zwracają jednak uwagę na to, co będzie działo się z wirem polarnym jeszcze później. Sezonowe prognozy są jednoznaczne. Wynika z nich, że szczególnie w grudniu struktura może być bardzo słaba. Następnie w styczniu przejściowo się nasili, a wartości wiatru w jej obrębie osiągną normę. Tymczasem pod koniec zimy wir polarny znów miałby stać się słabszy niż zazwyczaj. Może to spowodować, że prawdopodobieństwo mroźnej i śnieżnej pogody w kolejnych miesiącach na półkuli północnej mocno wzrośnie. Nie oznacza to oczywiście, że śniegi i ujemne temperatury utrzymają się całą zimę, ale jest szansa, że pojawiać będą się częściej niż w ostatnich latach. Potwierdzają to także pierwsze sezonowe prognozy na zimę z zapowiedzi I M G W, które niedawno się pojawiły. Mówią one, że okres od listopada do lutego przyniesie w Polsce dominację temperatur w normie termicznej, co oznacza według tych prognoz dość chłodną zimę z uwagi na fakt, że dane są porównywane z latami tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące dwudziestego, a w tych latach mroźne zimy były częstsze. Warto zwrócić jeszcze uwagę na styczeń według prognoz I M G W, ponieważ temperatura w tym miesiącu ma być w granicach normy wieloletniej, co na przykład dla Warszawy daje lekko minusową temperaturę. Ciekawie zapowiadają się też opady w tym miesiącu, ponieważ mają one być powyżej normy.
A zestawiając to z temperaturą, można założyć, że raczej będą to opady śniegu, co może nam dać bardzo śnieżny okres w pogodzie. Ciekawe są również przewidywania modelu C F S. Niektóre z nich mówią o tym, że pierwszy poważny epizod zimowy może pojawić się w naszej części Europy już w połowie listopada. Wtedy moglibyśmy liczyć na opady śniegu i w wielu miejscach temperatury poniżej zera. Według dalszych przewidywań C F S to przez większość grudnia i stycznia na naszych terenach utrzymywałaby się pokrywa śniegowa i ujemne temperatury. Jest to niezwykle ciekawe przewidywanie, które jakby się sprawdziło, to mielibyśmy najbardziej zimową aurę od wielu lat. Podsumowując, jest duże prawdopodobieństwo tego, że zima w tym roku będzie dużo chłodniejsza i bardziej śnieżna niż w poprzednich latach. Co prawdę mówiąc nie jest trudne, gdyż na przykład w poprzednim roku nie mieliśmy praktycznie w ogóle epizodów zimowych. Słaby wir polarny może wskazywać na to, że do naszego kraju częściej mogą spływać bardzo zimne masy powietrza z okolic bieguna północnego. Na mroźną zimę wskazuje również duża pokrywa śniegowa na Syberii, która częściej może powodować powstawanie potężnego, rozległego wyżu, a co ułatwić może spływ chłodnych mas powietrza w naszą część Europy. Pewnie wielu myśli teraz nad tym, czy ta zima może dorównać popularnej zimie stulecia z przełomu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego i tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Tego nie wiadomo, ale jeżeli te przewidywania by się sprawdziły, to moglibyśmy mieć czasem namiastkę takiej zimy. Na kanale zresztą znajdziecie materiał na temat zimy stulecia w Polsce. Link umieszczę w opisie. A wy chcielibyście bardzo mroźną i śnieżną zimę w Polsce? Czy raczej nie lubicie zimy i wolicie temperatury powyżej zera? Proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam jeszcze do udostępnienia materiału w mediach społecznościowych, co bardzo korzystnie może wpłynąć na zasięg filmu. Z góry dziękuję. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.